Chujowe życie. Mało hajsu z YouTube, mały telewizor, no i Xbox.
No koledzy, co będziemy dzisiaj nagrywać?
Po co nagrywać teraz odcinek, jak mogę sobie wstawić za cztery tygodnie? Widzowie będą szczęśliwi.
A poza tym wyświetlenia się zgadzają, hajs jest.
Kurwa! Kurwa, nie umiem tego pokroić! No kurwa, podnieś się no!
Weź coś tutaj nagrać, bo ty ciągle nagrywasz, a ja jeszcze nic nie nagrałem.
No weź się pierdol, to jest mój Xbox i ja sobie będę nagrywał ile chcę i kiedy chcę.
Dobra.
A, no ja tam nagrywam w ogóle te filmy, tam codziennie montuję je, kurde, godzinami, a ty?
No, ja mam od tego ludzi. I tam stawiam filmik raz na miesiąc. Ale są zadowoleni.
O kur... O kurde, Gablly, to ty? Mogę zdjęcie?
Oczywiście, dla fanów wszystko.
Zajebiście, dzięki.
Moje cacko, Wiedźmin trójka nawet zagram.
No i daj mi dokończyć grę, no grasz i grasz.
Nie, um, ja umiem!
A bo pierdolę.
Cześć, z tej strony Adrianek pięć dwa pięć. Dzisiaj zrobimy challenge. Oranżada challenge. Tak. I dobrze, Janeczku, ty możesz nagrać. Proszę bardzo, o, to jest mój przyjaciel. A ja sobie postawię tu kamerę. A.
Pierdalaj.
O nie, no, mój widz tutaj nie jest dla mnie miły, to ja sobie tutaj naleję, proszę państwa. E, e, dobra.
Pierdolę skarpetą.
To, a, trzeba, oj, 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 oj. E.
Nie róbcie tego w domu, nie polecam.
Nie, nie polecam.
Ale słaby ten armor.
O nie!
Jestem płaszczką!
Zabrakło mu hajsu z YouTube'a.
A! A!
No tak. Tam Janek urósł ci, czy coś?
Oczywiście.
Ale mi chodziło o subskrypcję, bo już mam dwadzieścia.
Mi jasne. Masz tego Fallouta?
Weź ty spierdalaj.
<laughs>
Ty oszalałeś.
Nie. Dlaczego?